Mamy taką ideę, że chcemy być blisko rolnika i jednym z takich portali, można powiedzieć, na którym się spotykamy z rolnikiem, to są nasze demofarmy. Demofarmy, takie nasze hasło przewodnie, tu teoria spotyka się z praktyką. Demofarmy zakładamy w, w gospodarstwach u naszych klientów na terenie całej Polski. Nie są to instytuty, nie są to stacje doświadczalne, są to gospodarstwa, które zakładają plantacje naszych odmian w naszej technologii sprzętem, jaki posiadają w swoim gospodarstwie. My nie przywozimy super maszyn, nie przywozimy super technologii, tylko chcemy, żeby w danych warunkach, czy to jest wschód, centrum, południe, północ czy zachód Polski, żeby rolnicy okoliczni wiedzieli, jak dane odmiany, jak dana technologia spisuje się w, w, ich, w ich regionie działania, bo między nami mówiąc, no, co rolnika z Lubelszczyzny interesują wyniki zachodniopomorskiego i na odwrót, tak? Zupełnie inne warunki pogodowe, zupełnie inny przebieg pogodowy. No i wracając do tej płaszczyzny, czyli do tego naszego takiego portalu spotkania, spotkań z rolnikami, spotykamy się tam kilkukrotnie w trakcie sezonu. Spotykamy się, jeżeli jest taka potrzeba i chęć, tylko wola rolników, spotykamy się jesienią po wschodach danych roślin, porozmawiać o tym, jak, w jaki sposób przygotować uprawy do prawidłowego zimowania. Spotykamy się również po zimie, oceniając stan przezimowania i przygotowując się do tego, jak w danej chwili zastosować, jak poprowadzić daną plantację. Pamiętajmy, że w naszym układzie pogodowym, w naszym, w naszych rzeczywistościach tak naprawdę możemy mieć łagodne zimy, jakimi jeste-, jakich jesteśmy świadkami w ostatnich latach, ale mogą to być zimy ostre, typu zima dwa tysiące dwunasty czy dwa tysiące piętnasty, gdzie możemy się liczyć również z wymarznięciami, tak? I wtedy też rolnicy oczekują od nas wskazań, wskazówek, recept, w danym przypadku w ich miejscu zamieszkania, w ich okolicach, co zrobić, co, co działać. Także spotka- robimy spotkania kilkukrotnie w tych samych lokalizacjach, robimy dokumentację zdjęciową, filmową, robimy notatki. Jeżeli, nie wiem, mieliśmy do czynienia z wy-, bardzo dużymi opadami deszczu po zasiewie rzepaku, mamy to notowane, spotykamy się potem w żniwa i wracamy pamięcią do tego, co było rok wcześniej i mówimy o tym, jakie były opady, jakie były zniszczenia, pokazujemy dokumentację i zobaczymy, jak w danej technologii dana odmiana się zachowała.
No właśnie, i rolnik, gdyby chciał przyjechać na taką demo, demofarmę, to gdzie dzwoni, gdzie to sprawdza, jakie są terminy?
<clears throat> Rolnik w każdej chwili może wejść na naszą stronę w w w kropka demofarma kropka p l. Na tej stronie, e, uzyska informacje odnośnie demofarmy zlokalizowanej najbliżej jego miejsca zamieszkania, konkretnie z tak zwaną pineską na mapie, gdzie ta demofarma się znajduje. Może się skontaktować z naszym pracownikiem, czyli swoim opiekunem i w każdej chwili może na daną demofarmę podjechać. E, mamy na bieżąco prowadzony rejestr zabiegów, ale także tych wykonanych, ale również tych planowanych, czyli rolnik, który eksperymentuje, czy też uczy się nowej uprawy, de facto może już wiedzieć, jakie są efekty tych zabiegów, które powinien wykonać do tej chwili, porównać ze swoim polem, w swoim gospodarstwie i jednocześnie planować zabiegi do przodu.